Jest sobota, szóstego grudnia, rok jeszcze przez chwilę dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaczynamy audycję. I Aneta Awtoniuk. Dzień dobry, przy mikrofonie Aneta Awtoniuk. Ostatnio opowiadałam Państwu, co naukowcy i ja mówimy o wyborze spacerowym pomiędzy szelkami i obrożami. Kto nie słyszał poprzedniej audycji, może nadrobić na YouTubie i Spotify'u. Dowiedzą się z niej Państwo, czy pies w szelkach jest grzeczniejszy niż pies w obroży oraz po co psu własny człowiek. Ujawniam bowiem tajne dotychczas pamiętniki psa. A dziś? Zdecydowali Państwo, że dziś kontynuujemy temat szelek, jakie są ich rodzaje, jak wybrać odpowiednie dla swojego psa. Pamiętam też o obietnicy, że wyjaśnię znaczenie piszczących zabawek dla psów i kotów. To za chwilę. Teraz otwieram kramik ze ściągami, bo na YouTubie jedna ze słuchaczek napisała: Co pani myśli o szelkach zapinanych z przodu na klatce piersiowej? Czy to jest dobre rozwiązanie dla dużego goldena, który lubi ciągnąć na spacerach? Pogadajmy zatem o rodzajach szelek i o tym, jakie są dobre do jakich aktywności i dla jakich psów. Rodzajów szelek jest tyle, że można się pogubić w gąszczu tych taśm, karabińczyków, przelotek, zatrzasków. Są szelki guard, norweskie, step in, easy walk, antyucieczkowe trójobręczowe, uprzęże do podnoszenia albo podtrzymywania psów. Mogłabym jeszcze trochę wymieniać. Mój pies Frodo miał też uszyte na miarę szelki do pływania. No, lepiej pewnie będzie, jak powiem, że do transportowania ludzi z wody. Tak, owczarek niemiecki. Ja kocham wodę, to mój pies nie bardzo miał wyjście. Szelki miały uchwyty w rodzaju długich uszu doszyte po bokach i gdy pływaliśmy razem, no to mogłam je chwycić i zostać dopłynięta do brzegu albo do łódki. I robiliśmy tak dla zabawy. Pies Frodo wyglądał na bardzo dumnego z siebie, gdy mnie tak doholował do brzegu. Taka dygresja. Już wracam do rodzajów szelek. No to zacznijmy od gardów. Gardy składają się z dwóch obręczy. One są połączone paskiem na plecach i pod brzuchem. Czasem zamiast dolnego paska jest miękka, wyprofilowana pianka neoprenowa, żeby psu było wygodniej, a czasem też górny pasek jest zastąpiony taką pianką. To są całkiem dobre szelki, jeśli są porządnie dopasowane i nie skręcają się na psie. Ta wersja z piankami czasem występuje marketingowo jako szelki bezuciskowe. Mogą szanowni trafić na taką nazwę. Z perspektywy psa ważne jest, aby obie obręcze, czyli ta z przodu psa i ta pod brzuchem, były rozpinane.
Drugi typ szelek to są szelki typu norweskiego. Też mają dwie obręcze, ale inaczej rozmieszczone. Pierwsza przechodzi w poprzek klatki piersiowej, a druga pod nią. I problemem tych szelek jest właśnie ta przednia obręcz, która prowadzi przez mostek z przodu i dokładnie przez stawy ramienne z boków, no i utrudnia ruch przednich łap, bo łopatki psa w ruchu przemieszczają się w przód i w tył. Ale żeby to było możliwe, staw ramienny nie może być ograniczany. U psów łopatki nie są połączone z kręgosłupem kostnie, tak jak u nas, trzymają się na ścięgnach i na mięśniach. Jeśli dwunożni ograniczą psu możliwość pełnego zakresu ruchu, zakładając określone szelki, i w tych szelkach pies będzie bardzo długo chodził, biegał luzem podczas spacerów i tak dalej, no to stawy ramienne będą cały czas uciskane. I właśnie przez tę przednią obręcz. Co z tego może wyniknąć? No na przykład zapalenie mięśnia ramienia, zapalenie ścięgien, zapalenie torebek stawowych, a w rezultacie zwyrodnienia. Ból, rehabilitacja, operacje, wydatki. Naprawdę można wybrać bezpieczniejsze szelki. A na marginesie, czy wiedzą Państwo, skąd nazwa norweskie? Podobno wzięła się od tego, że te szelki przypominają kształtem uprząż do ciągnięcia zaprzęgów w Skandynawii. No, jeśli tak, to nazwę musiał naprawdę wymyślić ktoś, kto nie miał pojęcia, jak wygląda prawdziwa uprząż zaprzęgowa, to zapewniam <laughs> Państwa. Są też szelki innego typu o nazwie sled, czyli sanki. To nazwa specjalistycznych szelek sportowych. One są kombinacją pasków i taśm i kończą się na plecach prawie przy ogonie psa. Dzięki swojej budowie odpowiednio rozkładają siłę nacisku, kiedy pies ciągnie zaprzęg, albo rower, albo dwunożnego na własnych szkitkach, bo to są szelki sportowe i zakłada się je tylko do tych aktywności, jakie się z psem uprawia. W ogóle się nie nadają na codzienne spacery, bo włożenie takich szelek psu jest zapowiedzią pracy, treningu i to już zwykle nakręca psa. Kolejny rodzaj szelek to szelki walk-in albo step-in. Różnie się mm, używa tych obu nazw, właściwie wymiennie. Gdy się rozłoży te szelki na podłodze, to tworzą takie dwa trójkąty, które spina się na grzbiecie psa. I nazwa wskazywałaby, że są proste i wygodne. Szelki, w które pies wchodzi. Ale gdy obserwuję, jak niektórzy posiadacze zakładają swoim psom szelki step-in, to boję się, że mi się to przyśni. Na pewno Państwo to widzieli wiele razy. Człowiek podnosi znienacka psa, najczęściej niewielkiego, i wkłada w rozłożone na podłodze szelki, po czym unieruchamia i manewruje przy zapięciu. Niekiedy wręcz podnosi szelki z podłoża i unosi w górę razem z psem. Takim ruchem Hmm, jakim babcie podciągały nam spodnie albo rajtuzy. Pamiętają to Państwo? Jak byliśmy dziećmi. To trochę wygląda tak jak wtrząsanie psa w szelki. To jest koszmar. Psy tego nie cierpią i po dwóch, trzech takich próbach uciekają na sam widok szelek. I szczerze mówiąc, ja się wcale temu nie dziwię. Naprawdę lepsze dla psa będzie nauczenie go samodzielnego wchodzenia w takie szelki. Trzeba tylko naprowadzić przednie łapki w te otworki i już. Nic na siłę, to się da zrobić. Chociaż to i tak nie są najzdrowsze szelki, bo utrudniają ruch przednich łap i uciskają psa z przodu. Są też szelki trójobręczowe, tak zwane antyucieczkowe. I to są szelki, które mają, no jak sama nazwa wskazuje, trzy obręcze. Dwie takie jak gardy i dodatkowo mniejszą pod brzuchem psa. I o ile znam psy, które robiły takie wygibasy, że wysunęły się z szelek z dwiema obręczami, to nie znam psa, któremu by się to udało przy szelkach z trzema. To są całkiem dobre szelki. Ostatni rodzaj szelek, o jakim chcę Państwu powiedzieć, to są uprzęże do podtrzymywania albo podnoszenia psów wymagających pomocy w poruszaniu się. Ich konstrukcja umożliwia bezpieczne podniesienie psa nad podłoże, kiedy trzeba go na przykład znieść ze schodów, albo wręcz za każdym razem wynosić z domu i też bardzo często podtrzymywać w pionie, dlatego że pies nie jest w stanie sam stać. I to są takie rodzaje nosideł na całego psa albo tylko na tył. Gdyby szukali Państwo kiedyś dla swoich starszych psów, to bardzo polecam nosidła z panelami od spodu, a nie takie uszyte z samych taśm. Są naprawdę zdecydowanie wygodniejsze dla psa, wiem, bo wypróbowałam. Sami szanowni słyszą, ile jest tych szelek. A jeszcze ludzie wymyślili typ, o który zapytuje słuchaczka, czyli te szelki z kółkiem z przodu, gdzie przypina się smycz, aby uniemożliwić psu ciągnięcie. Kiedy pies ciągnie na smyczy, to to przypięcie z przodu powoduje, że zostaje skręcony, no tak obrócony do tyłu i nie może iść przed siebie. Czy te szelki uczą nieciągnięcia na smyczy? Nie. Te szelki uniemożliwiają psu ciągnięcie przez chwilę, chociaż też tylko wtedy, kiedy pies ciągnie umiarkowanie, bo przy dużym pobudzeniu każdy obrót spowoduje, że pies zacznie skakać wokół człowieka albo wręcz na człowieka, który jest za nim z tyłu. Moim zdaniem te szelki z przypięciem smyczy z przodu nie nadają się na codzienne spacery z dwóch głównych powodów. Pierwszy to taki, że pies chodzący w nich długo i ciągnący na smyczy wciąż będzie skręcany w tył, zwykle w jedną stronę, bo tak opiekunowi jest wygodniej, a zatem pies nadwyręży sobie jedną stronę ciała. Drugi powód to jest taki, że pies chodzący w takich szelkach nie nauczy się nie ciągnąć na smyczy, bo pies uczy się w takich szelkach sekwencji. Ciągnięcie, skręcenie, ciągnięcie, skręcenie i tak w kółko. Gdzie tu sens? Widzę zastosowanie dla takich szelek wyłącznie sporadyczne. Na przykład kiedy z psem wychodzi ktoś, kto ma ograniczoną możliwość ruchu i potrzebuje mieć pewność, że pies nie pociągnie w przód.
Ale pamiętajcie, szanowni, że pies może szarpnąć w bok z całej siły. Ciągnięcie na smyczy to nie jest tylko ciągnięcie do przodu, a to przypięcie smyczy nie uniemożliwia ciągnięcia w bok. Na szczęście zwykle to dodatkowe kółko jest po prostu doczepione do takich standardowych szelek guard, więc można używać ich zwyczajnie z zapięciem na plecach. No a nad spokojnym chodzeniem na luźnej smyczy po prostu pracować treningowo sprawdzonymi metodami, na przykład ze mną, tak, na szkoleniach, tak, w Azores, tak. Wspominam o tym treningu chodzenia na luźnej smyczy także dlatego, że z badania z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynika, że ponad osiemdziesiąt procent opiekunów deklaruje problem z ciągnięciem na smyczy podczas spacerów. To znaczy nie oni ciągną, tylko ich psy ciągną, rzecz jasna. I wiemy o tym, że stały nacisk obroży na szyję ma udowodnione naukowo negatywne konsekwencje dla zdrowia psa, czyli zmniejsza przepływ krwi do mózgu, utrudnia oddychanie, uszkadza tkanki szyi. Mówiłam o tym w poprzednim odcinku, więc nie będę teraz do tego wracać. Natomiast z tych samych badań wynika, że absolutną złudą jest wiara wielu opiekunów, że pies w szelkach przestanie ciągnąć na smyczy. Nie. Naukowe eksperymenty wykazały, że psy zwykle ciągną o około sześćdziesiąt procent mocniej w szelkach właśnie niż w obrożach. Sprawdzono to przy użyciu tensometru przymocowanego między smyczą a obrożą albo szelkami. I nie dziwi nas ten wynik, prawda? Skoro obroża poddusza i powoduje koszmarny dyskomfort, no to wiadomo, że pies będzie go unikał na przykład przez ograniczenie ciągnięcia. No i z tych badań wiemy, że przeciętna siła ciągnięcia smyczy przez psa w szelkach wynosiła około sześć kilogramów, podczas gdy w przypadku obroży, no to były cztery kilogramy. Ale co ciekawe, mniejsze psy, ważące trzynaście lub mniej kilogramów, okazały się proporcjonalnie silniejsze. To znaczy osiągały średnio sto dwadzieścia dwa procent własnej masy ciała w sile ciągnięcia, kiedy miały założone szelki. Najwyższa zarejestrowana siła wynosiła czterdzieści dziewięć kilogramów nacisku na obrożę przy psie ważącym, uwaga, dwadzieścia dwa kilogramy. czterdzieści dziewięć kilogramów nacisku na obrożę przy psie ważącym dwadzieścia dwa kilogramy. Gdy tak silnie ciągnącego psa przebiorą Państwo w szelki, no to wiadomo, że on nie czując ucisku na tchawicę może ciągnąć mocniej niż w obroży, to jest jasne. Dlatego trzeba nauczyć psa chodzenia na luźnej smyczy, no bo to nie jest dla psa coś naturalnego. Jest też dodatkowy powód. Najnowszy, bo z czerwca tego roku, przegląd systematyczny urazów dłoni i nadgarstka związany z wyprowadzaniem psów w Wielkiej Brytanii wskazał, że sześćdziesiąt osiem i pół procent urazów dłoni i nadgarstka było spowodowanych szarpnięciem psa na smyczy. sześćdziesiąt osiem i pół procent.
Z przeanalizowanych czterystu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy czterystu urazów trzysta czternaście tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć to były urazy osób, które trzymały smycz owiniętą wokół dłoni, żeby mieć lepszą kontrolę nad psem, bo one właśnie doznały urazu, kiedy pies pociągnął na smyczy. I teraz proszę sobie wyobrazić, w przypadku psa o masie dwudziestu kilogramów nagłe szarpnięcie może wygenerować nawet czterdzieści dziewięć kilogramów nacisku na smycz. Pewnie Pudzian by to utrzymał jedną ręką, no ale jednak nie każdy chodzi z nim na spacery i nie każdemu Mariusz Pudzianowski prowadzi psa, prawda? No więc lepiej nauczyć swojego czterołapnego nieciągnięcia na smyczy. Nie będzie trzeba wtedy zakładać psu szelek z długimi rzemieniami przyczepionymi z przodu do przedniej obręczy, które się plączą między łapami psa, gdy on zaczyna biec i go przewracają. Te to dopiero uniemożliwiają ciągnięcie, co? Gdyby ktoś nie przeczytał sarkazmu, to mówię wprost, że nie polecam. Zrobiło się poważnie w naszym kramiku ze ściągami, dlatego poprosiłam o przerywnik dźwiękowy prosiaka. Jest taki jak kura, dość płaski, ale przyznają Państwo, że dźwięk ma rasowy. A właśnie, bo wspomniałam poprzednio, że piszczące zabawki nie nadają się do zabawy dla naszych zwierząt. No to czas wyjaśnić. Psy używają dźwięków do przekazywania informacji i to jest taki kanał komunikacyjny, który jest równie ważny dla nich jak mowa ciała i jak zapachy. I absolutnie wyjątkowe miejsce w tej komunikacji mają dźwięki o wysokich tonach. Mówiąc najkrócej, pobudzają. I to ważne, reakcje psów na te dźwięki są odruchowe, bo one się kojarzą z polowaniem i z sygnałami wydawanymi przez potencjalne ofiary. Zasada czytania komunikatów dźwiękowych przez psy jest jasna i obowiązująca także wśród innych gatunków. Właściwie wszystkich gatunków, które wydają dźwięki, i ta zasada to jest prawo tonacji. W skrócie ją Państwu opowiem. Niskie tony to grożenie, gniew, możliwość czynnej agresji, a wysokie tony to zachęta do kontaktu, przyjazność, ekscytacja. I proszę teraz szanownych o zapamiętanie. Wysokie tony – pobudzenie. No i dalej analizujmy dźwięk piszczącej zabawki. Długość dźwięku. Im krótsze dźwięki, tym większe pobudzenie, no albo ból. Im dłuższy dźwięk, tym działanie zwierzęcia, które go wydaje, bardziej świadome, bardziej opanowane, celowe. Piszcząca zabawka wydaje standardowo takie dźwięki. No nie są one długie, ani przeciągłe, prawda? Swoją drogą, jestem bardzo ciekawa, jak reagują psy i koty szanownych na te nasze przerywniki dźwiękowe. Proszę mi pokazać. Namawiam do nagrywania krótkich filmów i publikowania na moim Facebooku albo tutaj w komentarzach. Mogą też Państwo mi je przysłać w wiadomości prywatnej. Proszę odtworzyć zwierzakom fragment naszej audycji i nagrać dla mnie ich reakcję na kurę.
Albo prosiaka, czyli naszych dawców dźwiękowych przerywników. Ja chcę to zobaczyć. <laughs> O, razem to szaleństwo. A wracając do zabawek. Mamy już wysokie tony, mamy długość, a właściwie krótkość dźwięków, czyli mamy pobudzenie, mamy ekscytację. I zostaje nam ostatnie kryterium, które wpływa na czytanie komunikatów dźwiękowych przez psy, czyli częstotliwość. Im wyższa częstotliwość, tym wyższy ton. Wysokie dźwięki pobudzają, a gdy dodatkowo są wielokrotnie powtarzane, no to już zwyczajnie nakręcają układ nerwowy. Dźwięki pojedyncze albo rzadko powtórzone o niskiej częstotliwości wskazują na niskie emocje. I teraz proszę połączyć te cztery kropki. Wysokie tony, wysoka częstotliwość, krótkie dźwięki i wielokrotne powtarzanie. No to to już nie jest pobudzenie, tylko to już jest szaleństwo. A co, jeśli dodam szanownym do tego, że gdyby wasz Azorek polował, to zabijana ofiara wydawałaby dźwięki zbliżone do tych, które wydają piszczące zabawki? Pies zabijałby ją tak długo, aż przestałaby się ruszać i by ucichła. I dopiero wtedy uznałby, że ma posiłek. Czy państwa psom udaje się kiedykolwiek zabić piszczące zabawki? Jak długo usiłują? Tak, wiem, dopóki wam nie wysiądą nerwy i nie zabierzecie im takiej zabawki, to jest jasne, ale czy zauważyli państwo, jak bardzo pobudzony jest pies, który bezskutecznie zabijał taką piszczącą zabawkę przez jakiś czas? Pobudzony i sfrustrowany, bo gryzł, szarpał, a to ciągle żyło. Zabawa piszczącymi zabawkami ma przełożenie na zabawy z innymi psami. Zauważyłam przez osiemnaście lat mojej pracy, że szczenięta, które się bawiły piszczącymi zabawkami, oprócz tego, że znacznie szybciej się pobudzają i dużo wolniej uspokajają, no to jeszcze mają fatalne kontakty z innymi psami, no bo są po prostu brutalne w zabawach. Gryzą bez wyczucia, bo nauczyły się nie reagować na piszczenie ofiar. Normalnie jest tak, że gdy szczenięta testują siłę uścisku szczęki i gryzą za mocno brata albo koleżkę, no to ten piszczy w niebogłosy, jakby go naprawdę obdzierano ze skóry i natychmiast się odsuwa od tego gryzącego szczeniaka. No i gryzoń wtedy wie, że przesadził i następnym razem będzie kontrolował siłę ugryzienia w zabawie, no bo będzie chciał, żeby ta zabawa trwała. A piszczące zabawki uczą psy, żeby gryźć, szarpać z całej siły oraz uczą nie reagować na sygnały bólowe innych psów. Najgorzej. U kotów piszczące zabawki również powodują ekscytację, chociaż jeśli kot jest słabo zsocjalizowany, no to będą powodowały strach i chęć ukrycia się. A piszczące zabawki dla kotów wydają dźwięki przypominające odgłosy zwierząt, które można upolować. Jeśli taka zabawka piszczy, dodatkowo się porusza, kiwa, chybocze, no to pobudzenie w kierunku polowania pojawia się natychmiast.
Kot bawiący się piszczącymi zabawkami bez domknięcia sekwencji łowieckiej będzie sfrustrowany. To przełoży się na konkretne problemy behawioralne, na przykład na atakowanie stóp człowieka, naskakiwanie na plecy z wysokości, na urządzanie polowań o świcie, no i ogólnie na takie znacznie silniejsze pobudzenie kota. I jasne, tak, stosuje się piszczące zabawki, pewnie, w terapii behawioralnej. Na przykład ja stosuję je po to, żeby zmotywować nieśmiałe psy do wykonywania konkretnych aktywności związanych ze zdobywaniem pożywienia. Albo na przykład stosuję piszczące zabawki także w łowieckim treningu zastępczym. I zapewniam Państwa, że naprawdę lepiej, żeby robili to specjaliści, którzy wiedzą, co robią. A w życiu normalnego psa i kota piszczące zabawki mogą występować jako przerywniki dźwiękowe w audycji, której słuchają jego dwunożni. I najlepiej tylko tak. Kura zamyka fragment o piszczących zabawkach, aby jeszcze na chwilę wrócić do szelek. Pan Jarek napisał: Frida chodzi w obroży i w szelkach, w obroży, kiedy idziemy na jakiś krótki spacer lub po wsi. O ile Frida nie ma najmniejszego problemu z założeniem obroży, to przed zakładaniem szelek się wzbrania. Jak sam do niej podejdę i założę, to nie protestuje, ale głowę lekko uchyla, jakby nie chciała, żeby jej zakładano. Sama nie podejdzie, żeby jej założyć. Z obrożą problem nie istnieje. Analizowałem przyleganie do ciała szelek, wszędzie ma lekkie luzy, zwłaszcza pod pachami. Brzuch też nie dociska. Nic nie obciera. Jaki może być powód, że Frida nie lubi szelek? Dodam, że jak ma już założone, to jest na pełnym luzie, zwłaszcza gdy biega po łąkach bez linki, tylko to zakładanie jest dla niej stresujące. Panie Jarku, stawiam na to, że obroże zapina się Fridzie na szyi, a obręcz szelek nierozpinana przesuwa się przez głowę i ryra po uszach. A że Frida ma sterczące uszy, no to ryranie taśmą po nich, nawet bardzo delikatne, jest nieprzyjemne, bo uszy są bardzo wrażliwe. Pamięta pan, jak na początku audycji mówiłam o szelkach guard, że ważne dla psa jest to, żeby obie obręcze były rozpinane? To właśnie dlatego, żeby nie wkładać przedniej obręczy przez głowę i nie ryrać uszu. Może wam pomóc zmiana szelek na takie, które mają zapinaną przednią obręcz, aby się zamykały na szyi tak jak obroża, ale można też udoskonalić te szelki, które Państwo już mają. Dobra krawcowa sobie bez żadnego problemu z nimi poradzi i doszyje po prostu zapięcie i już. Serdeczności dla pana, panie Jarku, pani żony, kotki Mani, Heleny i rzecz jasna pieski Fridy. Niech się wam dobrze spaceruje, tylko nie zgubcie szelek, jak pies pani Anki, bo potem będziecie szukać, czy nie wiszą na drzewach.
Pani Anka opisała w komentarzu, jak jej pies wysmyknął się z szelek na spacerze w lasku przy polnej drodze i one zostały gdzieś tam w krzunach. Po kilku miesiącach się odnalazły zawieszone na gałęzi przez jakiegoś uczynnego znalazcę i od tamtej pory pies pani Anki nie chce zakładać innych. Pani Anka napisała, że szelki wyglądają już strasznie, nawet po praniu są jak stare, ale nie mam serca ich zmienić, bo to jak ulubiona koszula człowieka. Uważam, pisze pani Anka, że pies ma do ulubionych rzeczy jak najbardziej prawo, nawet jeśli już nie wyglądają doskonale. Pełna zgoda. Głaski dla pana psa i serdeczności dla pani. Zostaję trochę w tych komentarzach, żeby Państwu jeszcze powiedzieć o tym, że za tydzień na pewno pojawi się temat zgłoszony przez panią Izabelę. Jak najlepiej przygotować psa do zostawienia u innego opiekuna albo w psim hotelu podczas urlopu. Bo może będą szanowni wyjeżdżać na święta, więc będzie jak znalazł. Ujawnię też szanownym pierwszy fragment pamiętnika Rudego Kota. Ten pamiętnik rzuca nowe światło na relacje kocioludzkie. Warto czekać. Bardzo dziękuję za wszystkie Państwa opowieści w komentarzach. Czytam uważnie. Dlatego pytania, pomysły, marzenia, potrzeby tematów kolejnych audycji bardzo uprzejmie proszę wpisywać w komentarzach także pod tym odcinkiem. Można rzecz jasna licznie udostępniać, można lajkować, co z pewnością doceni algorytm i kto wie, co się wtedy wydarzy. Już się chciałam żegnać z Wami, ale przecież jeszcze jedno. Pan Artur przysłał propozycję ćwiczeń dykcyjnych. Uwaga, potrzeszcz z rodziny trznadlowatych. Potrzeszcz z rodziny trznadlowatych. Dobre. No i dzisiaj znów było miło z szanownymi. Do usłyszenia za tydzień. Aneta Awtoniuk.